Jeżeli chcesz fajne zdjęcia swojego lokalu z gośćmi, jednocześnie nie chcesz się przejmować, skąd weźmiesz aktorów, ile trzeba im zapłacić, jak będzie wyglądała kwestia wizerunku, czy nawet w ogóle czasu zorganizowania tego dla Twojej gastronomii, musisz poznać tą metodę AI. Na końcu pokażę Ci przykłady. Przez wiele lat jako osoba zajmująca się marketingiem wielokrotnie miałem problem z tym, żeby zorganizować sesję zdjęciową. Dlaczego? Zwykle zorganizowanie tego w godzinach pracy, bez gości na zewnątrz, żeby ich wycinać, kwestia wizerunku, tego wszystkiego. Nie mówiąc o tym, że najgorsze było, jak klient był na drugim końcu kraju. Na szczęście obecna technologia pozwala nam na dużo więcej. Mianowicie wystarczy zrobić zdjęcie pustego lokalu. Na przykład zaraz przed otwarciem. Mając takie zdjęcie, używamy odpowiednich modeli, odpowiednich narzędzi AI. Oszczędność czasu, oszczędność pieniędzy i brak problemu z wizerunkiem, gdy wykorzystujemy obecnie najnowsze modele, które są do użytku komercyjnego. Zresztą możesz jeszcze w to nie wierzyć, jakie są dobre efekty, po prostu zobacz. A jeśli chcesz wiedzieć, czym to wygenerowaliśmy, zostaw po prostu komentarz o treści zdjęcia AI.